Witamy serdecznie w kolejnym filmie, a dziś z nami jest grupa z kanału Urbex Open Caching. A tym razem zabieramy Was do pięknego miejsca, czyli do rezerwatu przyrody, w którym pośrodku lasu stoi stara, opuszczona chatka. Sama już nie wie, ile pamięta, ale bardzo chciałaby wiele ludziom powiedzieć. O tym, jak to jest mieć podziurawiony dach, zgniłą podłogę i ściany. Stary dywan zakurzony, dawno już nieużywany. O tym, jak pusto w zimnych murach, nie ma kto patrzeć przez okna samotnie i myszy nie harcują, bo są głodne. W tym starym domu zasmucona cisza, schody na poddasze dawno nie skrzypiały. Jego echa nikt już nie usłyszy, choć nie ma powrotu do minionych chwil. Więc cofnijmy się do czasów przeszłych i zobaczmy, jak kiedyś mieszkali ludzie w ciszy, z daleka od innych zabudowań.
Dobra, teraz tutaj znajdujemy się w jednym z pomieszczeń. Spójrz, Adzia, tutaj. Gdybyś weszła, zobacz na strych.
No. Ale nie, tam zobacz nawet.
Momentalnie zleciałabyś na dół.
Zobacz, jaka dziura.
Który? Ja rzeczywiście wszystko spróchniałe. Zobacz, jakaś butelka jeszcze wystaje.
No, widać.
Chciałem wejść na strych, ale raczej tutaj nie wejdziemy do środka.
Tam gdzieś. Nie, można ewentualnie na schodki tak pokazać.
Tak. Patrz, jeszcze zobacz, tutaj święte znowu obrazki mamy. Później wam pokażę, jak to wszystko z zewnątrz wygląda.
To jest jakiś ten. A, pochód pierwszomajowy, widzisz? To jest taki ten, ktoś się zaczepił.
Pokaż. No, pamiątka jest.
No.
Ciekawe, z którego to roku jest, nie?
Nie wiem, no to jest tylko taka zawieszka.
Zawieszka, no ale z tyłu mogła też być jakaś data, nie?
Ale nie. Nie jest tylko.
Nic nie napisane.
Nie, właśnie nie.
Dobra. Teraz tutaj ten pokój był z takim malutkim aneksem kuchennym. Tutaj można zobaczyć nawet, że tutaj chyba nawet woda poprowadzona nie była do tej kuchni. Oczywiście, czy widzicie tutaj miska bez żadnego kranu. Resztki jeszcze naczyń. Tutaj po tej stronie, nie wiem, czy to jest łazienka. Zaraz zajrzymy tutaj przez wybitą szybę. Nie, raczej tutaj łazienki nie było. To mogła być jakaś spiżarnia, bo tu jest za mało, nawet nie ma śladów, nawet po łazience.
Wiesz co, na dworze jest.
Wychodek?
Tak, jest, no.
Wychodek, no to najwidoczniej ten. Weź otwórz tutaj.
A tu masz zobacz listę zakupową.
Poczekaj, tylko zobacz tutaj jeszcze otwórz. Chcę zobaczyć tutaj, co jeszcze jest.
O, następne garnki. Miska jakaś starodawna.
Mhm.
No, oprócz tego tutaj nic nie ma. A tu znowu co jest?
No nie znalazłam, zobacz, list.
Już zaraz zobaczę, tylko jeszcze tutaj chcę zobaczyć.
Listy.
Następne garnki. Już wiesz, jakie pordzewiałe, nie?
Mhm.
Co masz teraz?
Mówię jakąś listę na zakupy. Smalec, chleb, zupki, kawa.
Naczynka. Machowa, nie wiem co to jest machowa. Machowa, gilzy, kiełbasa, cebula, makaron, świece, ale zobacz, najwidoczniej prądu tutaj nie było. Zobacz.
Nie wydaje mi się.
Bo tutaj widać świeczka jest. Co to jeszcze jest? Masło 3 zł.
Też, no.
Też ktoś obliczał, ile wyda. No rzeczywiście. Patrz, jeszcze maszynka do golenia tutaj.
Chyba że to jest może, wiesz co? Jakby, może nie ten, tylko ilość. No bo wiesz, no to był ciężki dojazd, nie?
No tutaj, no dojazd to jest w ogóle ciężki tutaj, żeby... W ogóle pojechaliśmy jedną stroną. Się okazało, że dojście jest, ale pod taką górkę, że już by mi się odechciało tych urbexów, ja bym zapodszedł.
Tylko zobacz, jest prąd gdzieś pociągnięty, no bo jest kable.
No. Wiesz, może był, ale później już wiesz, już nie wiem, stan techniczny nie pozwalał, wiesz, żeby ten prąd tutaj był, bo jednak
No nie wiadomo. Albo wiesz, ewentualnie był prąd pociągnięty, ale no nie we wszystkie pomieszczenia, tak?
no może też.
Dlatego tu, gdzie mogli, to sobie ten.
Tak, patrz, jakie jest starodawne lusterko.
Mhm. Maszynka do golenia.
A to jest chyba krem, widzisz?
Mhm.
Tak, najwidoczniej. No, piękne lusterko, takie ładne, stylowe. Tu następne mamy tutaj kulkę pod pachy, spray, preparat do higieny uszu, krem Nivea, siatka, portfel. Tu co mamy?
Talerze, kubki. A to takie wyposażenie.
Dużo takich nie ma rzeczy. Tutaj co?
A kuchenne to taki, jak to się mówi?
Tu następne sztućce.
Pokój z aneksem kuchennym mógł być.
Tak, no to jest pokój z koneksją. Popatrz, balony jeszcze w środku.
Impreza.
Następna szafka, patrz. Też takie frędzelki takie, nie?
A, firanka, no.
Jak tutaj.
No to jest to firanki.
Tak, czekaj, zamknę. A w następnej szafce co mamy? Polprazol. Traumon, widzisz? Traumon. Traumon.
To maść przeciwbólowa.
Tu świąteczne chyba jakieś tam rzeczy, nie? Dobra, spójrzmy tutaj. Znowu coś mi się dzieje z gimbalem. Mamy tutaj, wiesz,
Uważaj, żebyś na krzesło nie usiadł.
dobra, najwidoczniej widzisz, tutaj mieszkało jakieś małżeństwo. Czy świadczą, widzisz, te ciuchy, te buty, które tutaj się znajdują.
Komary.
Widzisz, adidasy męskie, jakieś buty na obcasie.
Mhm.
Jakaś kamizelka damska. Saszetki lawendowe.
Zapaszki.
Dobra, przejdźmy teraz tutaj. Tu mamy co w tym pokoju? Jedno łóżko. Tutaj patrz, okulary damskie. Okulary męskie. Taka popielniczka jaka starodawna.
Mhm.
Tak samo jak i Jaki?
Ale to nie jest chyba popielniczka.
Ta latarka.
To są przecież te szyby, te takie...
Tak, to...
Jak to się mówi, o tak?
Ale też one są, wiesz, ja wiem, o co ci chodzi. Do skwery czy jakoś jak się mówi to, nie?
No, ale mówię, oni chyba z tego sobie zrobili popielniczkę.
No też, ale bo to jest ogólnie popielniczka, wiesz. Dobra, spójrzmy tutaj.
Ale szyciuchy poukładane.
O, teraz zacznę zegarek jaki fajny. Widzisz?
Aha, że ktoś trzyma niby, no.
Tak, ktoś trzyma, no. Za 15 szósta czas tutaj się zatrzymał. Tu w szafkach co my jeszcze znajdziemy też następne ciuchy. Patrz, tu jakiś kalendarz jest, zobacz, Adzia.
Gdzie jest?
Tutaj. 2017. Jest to w środku.
17.
Jakieś zapiski.
To tak. Nie chcę pokazywać, bo to jest obraz.
Dobra, dobra. Dobra, to przełącz. Przełącz.
<laughs> Przerzuć.
<laughs> Przerzuć na stronę. Nie, pusto.
Nie, nie ma. Może by były jakieś zapiski, ale...
Pusto. Tu następne są ciuchy. Dobrze, okej. Teraz przejdźmy tam teraz do następnego pomieszczenia.
Nie, nic.
To chyba są dwa pokoje nawet, nie? Z tego co wiadomo.
O, ktoś ma w kwietniu chorobowe.
No.
<laughs> Se wpisał, kiedy miał.
Patrz, tutaj katarka jest. Patrz, stara.
Mhm.
Stara tarka. Tutaj chyba, nie wiem, kominek był, wiesz, jakiś, który ogrzewał to.
No musiał być, ale widzisz, musiał być pewnie, bo więc nawet przełącznik tak.
Ten dom. No. Widzę.
No, bez sensu.
Albo wiesz, już ktoś sobie pomieszkiwał, jak już prądu nie było, bo ten budynek już praktycznie, wiesz, ledwo co się trzyma.
No, no to na pewno.
Tak.
A to jest korytarz.
Patrz, coś sito jeszcze. Zobacz. Jakie stare.
Mhm. Stare, no.
No, to jest korytarzyk. Następne buty. Dobra, przejdźmy teraz tutaj. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobrze, przejdźmy teraz do następnego pokoju.
W sprawie pokoju?
W sprawie pokoju, tak? <laughs> Na wynajem. Dobra, tutaj, bo jak widzimy, mamy DVD. Grill. Zobacz, tu też był jakiś kominek, widzisz?
No.
Dobra, tu jak samo jesteśmy teraz w pokoju. Chyba mniejszym tutaj nawet. Już okna tutaj nie ma.
No.
Zobaczcie jeszcze jaka... Fajnie zdobiona jest, nie?
Mhm, ale jest ten.
Co winogrona, widzisz? Fajnie zdobienie. To jest kuchenna szafka, nie?
No, właśnie mówię, ktoś musiał ten. Czy coś jest w środku?
Nie, pusto. Ale piękna, to jest jakby taka... Jest komoda w sumie, nie?
No to są te czasy takie starodawne, nie?
Ale widzę, że starodawna, no. Tu następną mamy szafkę.
Pozłacane.
Co tu jeszcze? Patrz, świąteczne jeszcze rzeczy jakieś tutaj możemy znaleźć w tym domu. Patrz, bombki.
Mhm.
Jeszcze całe, widzisz. Żelazko. Ciekawe, jakby był prąd, bym podłączyć, ciekawe, czy by działało, nie?
No pewno, bo to widzę, że wiesz.
Świranki następne są tutaj. Dobra, słuchaj, ja teraz przejdę i chcę pokazać ten dom z zewnątrz. Adzia, potrzymaj mi telefon.
O, nawet się wysypują bombki.
Uważaj.
Chciałam zobaczyć.
Weź tutaj, ja teraz przejdę.
Z tego.
Pomału.
Gościu trzyma ten dom. Dobra, spójrzcie. Tak wygląda dom z zewnątrz. W ogóle zwróciłem uwagę na ten... Słuchajcie, <laughs> uważaj.
Myślałam, że jest do oparcia.
Zwróciłem uwagę na ten telewizor, patrzcie.
Aha.
Jaki stary. Jest tam firma z tyłu? Bo tutaj... Czekaj. Pempium? Pempium?
Nitra.
To jest też jakaś marka.
Nitra Unimor. To jest polska nazwa, tak.
Ale stary, co? No.
To jest Gdańskie Zakłady Elektryczne.
Słuchaj.
Made in Poland.
Bo tutaj trzeba uważać, jak się chodzi. Słuchajcie. Dobra, teraz tutaj. Chcę pokazać, czy w ogóle tutaj my wyjdziemy. Do środka, tak. O, wszystko zawalone jest.
To był chyba taki warsztacik, co?
Tak, musiał być warsztacik, no.
No.
Zobacz jeszcze do butów, tu jest wkładka taka, widzisz?
Aha, widzę. Może ktoś się tym zajmował z butami coś.
Nie wiem, powiem ci.
Patrz, drewno jeszcze do tego włożone. A to taki składzik był wszystkiego.
No tu. Tak, ale widzisz, już wszystko zawalone jest.
Aha.
Dobra, wyjdziemy stąd teraz. Patrzcie, w ogóle tutaj tu praktycznie z ledwością co dojechaliśmy, nie? Jak już mówiłem wcześniej na filmie. Dojście tu jest naprawdę, naprawdę tragiczne. Spójrzcie, jak ten dom wygląda z zewnątrz. Najbliższy domek to jest tutaj, co na wprost wam pokazuję. Tu jest akurat domek zamieszkały, tam dalej też. Ale to jest właśnie ostatni domek i droga do niego prowadzi. Spójrzcie, tak wygląda ten domek. Tutaj mamy wychodek. Spójrzcie, nie wiem, czy widać. Ok. Dobra, na tym będziemy już kończyć zwiedzanie. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Tak wygląda za mną ten domek w całej okazałości. Zapraszam do subskrybowania, komentowania. No i co? No i do następnych moich filmów. Na razie. Cześć.